Hrabstwo Kyoku w Iowa uznawane jest za najbezpieczniejsze w Stanach Zjednoczonych. To spokojne i ciche miejsce idealnie nadaje się dla osób ceniących prywatność i niezależność. W skład hrabstwa wchodzi między innymi miasteczko Watcher, na którym skupimy naszą uwagę. Watcher składa się z kilku domów, jednego banku, sklepu oraz kilku zakładów usługowych, takich jak fryzjer czy poczta. Miejscowość ma jedną asfaltową drogę, a przejezdni rzadko zapuszczają się w wąskie, często gruntowe ścieżki wyznaczone przez pola, co pozwala mieszkańcom cieszyć się spokojem. Obcy nie mają powodu, by zjeżdżać z asfaltu, ponieważ w okolicy nie ma nic, co mogłoby ich zainteresować. W miasteczku Watcher mieszka około sześciuset osób, a wszyscy mieszkańcy doskonale się znają. Nie chodzi tu tylko o lokalną społeczność, ale także o całe hrabstwo, którego populacja od lat oscyluje wokół dziesięciu tysięcy mieszkańców. To niewielka społeczność, która zadomowiła się na niemal tysiącu pięciuset kilometrów kwadratowych. Jednak w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku to nieznane nikomu dotąd miejsce stało się epicentrum wydarzeń, o których mówiły całe Stany Zjednoczone, a sposób działania sprawców przerażał każdego mieszkańca. W środę jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku dzień w Iowa Nice, jak nazywali to miejsce rodowici mieszkańcy, miał rozpocząć się jak zawsze. Ludzie zbierali się na polach, sklepikarze otwierali swoje lokale, a uczniowie wyjeżdżali autobusami do szkoły. Joe Holopa czekał na swoich pracowników, którzy mieli mu pomóc w pracy na polu. O godzinie szóstej wszyscy byli już obecni, z wyjątkiem Barbary Garber. Pięćdziesięciodwuletnia kobieta nigdy dotąd się nie spóźniła, a gdy coś jej wypadło, zawsze dzwoniła do szefa, by go o tym poinformować. Tym razem jednak było inaczej, co zaniepokoiło pracowników, którzy nie mogli skontaktować się z koleżanką. Około godziny dziewiątej trzydzieści szef podjął decyzję, by oddelegować jednego z pracowników do sprawdzenia, co dzieje się z Barbarą. Ostatecznie postanowił, że zrobi to sam. Wsiadł do samochodu i pojechał do jej domu. Gdy dotarł na miejsce, zauważył, że nie ma jej samochodu, który zazwyczaj stał zaparkowany przed domem. Drzwi wejściowe były jednak otwarte na oścież, co wydawało się nietypowe. Mężczyzna postanowił wejść do środka i od progu zaczął wołać koleżankę.
Szybko zdał sobie sprawę, że w domu Barbary rozegrał się dramat. Kobieta siedziała na fotelu z głową przekręconą w jedną stronę. Plamy krwi sugerowały, żeby nie wchodził dalej i natychmiast powiadomił służby. Chwilę później na miejsce przyjechała policja. Detektywi zabezpieczyli teren, a technik kryminalistyki odkrył ciało pięćdziesięciodwulatki. Gdy technik kryminalistyki wszedł do domu, ujawnił ciało pięćdziesięciodwulatki. W jej głowie widoczne były rany postrzałowe, trzy oddane z bliskiej odległości. U jej stóp znajdowały się łuski kaliber dwadzieścia dwa, a na stoliku stało nadjedzone śniadanie. Scena wyglądała jak z filmu gangsterskiego, ale w tym przypadku trudno było mówić o porachunkach. Samotna kobieta mieszkająca na uboczu, nie posiadająca żadnego majątku. Co rzucało się w oczy, to brak śladów włamania. Przyjęto zatem, że albo nie zamknęła drzwi, a sprawca wszedł do domu, albo sama go wpuściła. Kolejną wskazówką były rany. Skoro siedziała na fotelu i jadła śniadanie, musiała być spokojna i nie podejrzewać zagrożenia. W takiej sytuacji człowiek panikuje, odstawia jedzenie i stara się bronić. Natomiast wszystko wskazywało na to, że Barbara nie miała świadomości, że za chwilę zginie. Szef Barbary, który odnalazł jej zwłoki, przekazał śledczym, że brakuje jej samochodu, nowego zielonego pick-upa z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Policja ustaliła numer rejestracyjny i rozpoczęła poszukiwania pojazdu, który prawdopodobnie został skradziony. To nasuwało kolejną hipotezę. Śledczy nie ujawnili żadnych śladów penetracji w domu. Prawdopodobnie sprawca nie wszedł nawet do innych pomieszczeń, więc być może zależało mu tylko na tym samochodzie. Ważną poszlakę niosło przesłuchanie jednej z sąsiadek, która o godzinie piątej piętnaście rano jechała drogą przy domu denatki. Zauważyła, że przed domem stał stary, zdezelowany niebieski sedan. Miał włączone światła, ale tablica rejestracyjna była zasłonięta. Drzwi do domu sąsiadki były otwarte, a wewnątrz świeciło się światło. To było nietypowy widok, ponieważ jeździła tą drogą kilka razy dziennie i nigdy wcześniej nie widziała podobnego samochodu w tym miejscu. Dodała, że w tamtym momencie nie dostrzegała samochodu Barbary, co mogło sugerować, że się zepsuł, a ona korzystała z zastępczego pojazdu z warsztatu. Skoro teraz nie było obydwu samochodów, to znaczy, że sprawców musiało być co najmniej dwóch. Czynności w domu Barbary Garber trwały, gdy do policjantów dotarła kolejna szokująca wiadomość. W miasteczku oddalonym zaledwie o pięć kilometrów doszło do zuchwałego napadu na bank.
Dwóch uzbrojonych sprawców weszło do budynku, sterroryzowali kasjerkę i zażądali wydania wszystkich pieniędzy. Plan wydawał się dobrze przemyślany, ponieważ napad miał miejsce w momencie otwarcia placówki, gdy nie było jeszcze żadnych klientów. Policja przybyła na miejsce kilka minut po zgłoszeniu, ale sprawcy zdążyli uciec. Sytuacja wydawała się niezwykle intrygująca, bowiem ten bank został otwarty po raz pierwszy właśnie tego dnia, a od razu doszło do napadu. Sugerowało to, że sprawcy musieli mieszkać w okolicy, ponieważ obcy nie mieliby pojęcia o otwarciu niewielkiej placówki na peryferiach. Ustalono, że dwóch białych mężczyzn ubranych w brązowe kombinezony i maski narciarskie ukradło sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, co w dziewięćdziesiątym siódmym roku stanowiło znaczącą kwotę. Nikomu nie zrobili krzywdy, a całe zdarzenie trwało około trzech minut. Po napadzie wyszli z banku i odjechali. Pojawił się jednak świadek, który widział dwóch mężczyzn parkujących pod bankiem niebieskiego sedana. Kierowca i pasażer weszli do banku. Młoda dziewczyna zorientowała się, że to napad, ale zanim zdążyła powiadomić dorosłych, było już po wszystkim. Śledztwo w tej sprawie obarczone było wieloma błędami w zabezpieczeniu banku. Po pierwsze, nie zatrudniono pracownika ochrony, nie zainstalowano kamery monitoringu, a pieniądze znajdowały się w kasetkach, ponieważ sejf miał dopiero dojechać za kilka dni. Doszło do dwóch poważnych zdarzeń kryminalnych, co nie mogło być zwykłym przypadkiem. Zaczęto zakrojoną na szeroką skalę akcję poszukiwawczą sprawców. Zablokowano drogę przelotową i kontrolowano wszystkie podejrzane samochody, ale bez rezultatów. Początkowo skupiono się na zielonych pick-upach i niebieskich sedanach, ale w trakcie poszukiwań patrol policji natrafił na porzucony samochód. Był to dokładnie ten sam model, który widziano pod domem Barbary oraz pod bankiem. Jak się okazało, był również widziany w innym miejscu. Jeden z policjantów rozpoznał kilka charakterystycznych cech we wnętrzu samochodu. Choć miał zmienione tablice rejestracyjne, był przekonany, że ten niebieski sedan należy do jego znajomej, osiemnastoletniej Eileen Scholz. Patrol natychmiast udał się do jej domu. Drzwi były otwarte, a wewnątrz świeciło się światło. Gdy mundurowi weszli do środka, zastali makabryczny widok. W salonie na podłodze leżało ciało dziewczyny. Jej twarz była skierowana w stronę podłogi, a w tylnej części czaszki znajdowały się dwie rany postrzałowe. Na podłodze leżały również łuski kaliber dwadzieścia dwa.
Gdy koroner odwrócił ciało, dostrzegł jeszcze jedną ranę na czole ofiary. To była brutalna zbrodnia, sprawcy dokonali egzekucji na niewinnej kobiecie. Zauważono też wiele podobieństw w odniesieniu do sprawy Barbary. Wydawało się, że Aileen również nie była zaskoczona obecnością sprawców. Nie broniła się i nic nie wskazywało na to, że mogła obawiać się o swoje życie. Nie było też śladów włamania do jej domu, a sprawcy nie przeszukali szafek, mimo że znajdowały się w nich, jak i na wierzchu, cenne przedmioty. Brakowało tylko samochodu, niebieskiego sedana, którego później użyli do kolejnych przestępstw. Lokalna społeczność zaczęła poważnie obawiać się o swoje życie. W ciągu zaledwie kilku godzin doszło do dwóch morderstw oraz napadu na bank. Barbara straciła życie około godziny piątej nad ranem, a Aileen musiała zostać zamordowana przed piątą, gdy szykowała się do wyjścia z domu na uczelnię. Zazwyczaj wyruszała o czwartej trzydzieści, ponieważ miała do pokonania sto dwadzieścia kilometrów. W obliczu braku jakichkolwiek wskazówek dotyczących sprawców, policja postanowiła skoncentrować wszelkie siły na przesłuchaniu potencjalnych świadków. Dzięki temu ustalono, że kilka osób widziało dwóch mężczyzn kręcących się po mieście niebieskim sedanem tuż przed napadem. Mieli na sobie brązowe kombinezony. Kierowca tego samochodu przypominał Jamiego McMahona, dwudziestodwulatka, który przeszedł dziwną metamorfozę. Drugiego mężczyzny nikt nie rozpoznał. Dla policji był to istotny trop. Jednak gdy rozpoczęły się poszukiwania Jamiego, otrzymano informację o zaginięciu dwóch uczennic szkoły średniej. Obie widziane były w towarzystwie McMahona i jego kuzyna, dziewiętnastoletniego Christophera Kaufmana. Pojawiło się pytanie, czy to oni odpowiadają za serię przestępstw w mieście, czy porwali te dwie nastolatki, a może to cała trójka jest zamieszana w sprawę? Na te pytania nie było odpowiedzi, jednak śledczy założyli, że obie nastolatki są w niebezpieczeństwie, co skłoniło F B I do zaangażowania się w sprawę. Policja dysponowała już analizą balistyczną, która jednoznacznie wskazywała, że obie ofiary zginęły z tej samej broni. Nigdy nie wierzyłem w zbiegi okoliczności, jednak zabójstwo w małym obszarze wiejskim w ciągu pięciu lat to coś niezwykłego. Dwa morderstwa i napad na bank w promieniu kilku mil. W tym momencie wiedzieliśmy, że mamy do czynienia z tymi samymi sprawcami, relacjonował wydarzenia szef lokalnej policji.
Już wtedy policja miała analizę balistyczną i nie było wątpliwości, że obie ofiary zginęły z tej samej broni. McMahon i Kaufman byli dobrze znani lokalnym stróżom prawa. Choć jeszcze niedawno uchodzili za przeciętnych nastolatków, w ostatnim czasie zaczęli zażywać środki odurzające. Zmienili się nie do poznania pod względem zachowania, ale też fizycznie. Zmiana w ich zachowaniu i wyglądzie była drastyczna. Schudli, stali się wrakami samych siebie, a pod wpływem substancji nabierali nadludzkich sił. Potrafili nie spać przez kilka dni, by później zniknąć na długi czas, aż historia zatoczyła koło. Obaj bracia mieszkali w miasteczku oddalonym o około dwadzieścia pięć mil od miejsca zdarzeń, więc doskonale znali teren. Warto sprostować, bo chyba pomyliłem wcześniej, mówiąc, że byli kuzynami. Byli przyrodnimi braćmi, ponieważ pan McMahon poślubił panią Kaufman, a oboje mieli dzieci z poprzednich związków. Obaj bez wykształcenia i perspektyw postanowili wyrwać się z miasteczka, ale potrzebowali pieniędzy i samochodu. Ustalenia policji zaprowadziły ich do jednego z kolegów obu braci. Dla nas to nie do pomyślenia, ale dla Amerykanów to chyba coś normalnego, że kolega pożyczył McMahonowi pistolet kaliber dwadzieścia dwa. Kolejne ustalenia sugerowały, że po napadzie na bank bracia pojechali do domu jednej z zaginionych dziewczyn i zaproponowali wspólny wypad poza miasto. Dwie koleżanki zgodziły się i odjechały zielonym pick-upem. Rodzina tych dziewczyn nie miała wątpliwości, że to ci dwaj bracia, znali ich od małego i doskonale rozpoznali ich twarze. Zabrali ich córki ze sobą. Poszukiwania trwały, jednak policja nie natrafiła na ślad sprawców. Mieli sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów i sporo czasu, by się ukryć. Dopiero dwudziestego pierwszego czerwca, dziesięć dni po wydarzeniach, nastąpił przełom, gdy McMahon zadzwonił do swojej byłej dziewczyny, aby wypytać ją, czy policja go poszukuje. Dziewczyna potwierdziła, że tak, że są podejrzani o morderstwo i napad, a F B I w tym czasie namierzało połączenie. Niestety w dziewięćdziesiątym siódmym roku taka procedura trwała kilka godzin, więc gdy operator przekazał służbom lokalizację telefonu stacjonarnego, sprawców już tam nie było. dwudziestego drugiego czerwca miało miejsce kolejne przełomowe wydarzenie, bowiem obie dziewczyny wróciły do domów. Ich zeznania mogły wnieść wiele istotnych informacji do sprawy, więc niezwłocznie trafiły do pokoju przesłuchań. Nastolatki zeznały, że dwaj bracia zaproponowali im wyjazd poza miasto na kilka godzin, jednak w międzyczasie postanowili przedłużyć wycieczkę.
Pojechali do parku rozrywki w Orlando, a następnie udali się do Kalifornii. McMahon i Kaufland mieli mnóstwo gotówki, a po spożyciu alkoholu i zażyciu środków odurzających zaczęli się przechwalać, że zamordowali dwie osoby i okradli bank. Wówczas dziewczyny zażądały, aby odwieźli je do domu, ale bracia odmówili. Dali im trochę gotówki na bilet powrotny i odjechali, jednak wcześniej pojechali nad jezioro, gdzie wyrzucili do wody jakąś torbę. Nastolatki wskazały to miejsce, a policja ją odnalazła. Wewnątrz znajdowały się dwie maski narciarskie, dwa kombinezony, takie jak te użyte podczas napadu, oraz portfel, a w nim prawo jazdy na nazwisko Eileen Scholz. To był kluczowy dowód na to, że to oni są odpowiedzialni za wszystkie zbrodnie. Mieli samochód jednej z ofiar, portfel drugiej oraz gotówkę z banku. O poszukiwaniach mówił cały kraj. Ich wizerunki były pokazywane w wiadomościach i specjalnych ogłoszeniach. Stanowili zagrożenie, więc ich ujęcie było priorytetem. Dzięki tym działaniom trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku na policję zadzwonił pracownik jednego z moteli w Pensacoli, informując, że rozpoznaje poszukiwanych, którzy wynajęli pokój na dwie doby. Do akcji skierowano oddział specjalny policji, jednak na miejscu sytuacja się skomplikowała, bowiem w pokoju było trzech mężczyzn. Obawiano się, że poszukiwani mogą mieć zakładnika, więc rozpoczęto negocjacje. Policjanci zadzwonili na telefon znajdujący się w pokoju i wyjaśnili sprawcom beznadziejną sytuację, w jakiej się znaleźli. Obiecali, że nie użyją siły, jeżeli ci wypuszczą trzeciego mężczyznę. Jak się okazało, to on odebrał telefon i powiedział, że jest zakładnikiem, ale bracia właśnie śpią. Wyjaśnił też, że był autostopowiczem, którego zabrali ze sobą i nie chcieli wypuścić. Bał się uciec, ponieważ obaj wyglądali na zdesperowanych, a w dodatku po zażyciu środków odurzających i wypiciu alkoholu mieli omamy i byli nieprzewidywalni, w dodatku uzbrojeni. Gdy detektywi ponownie zadzwonili, telefon odebrał McMahon. Wydawał się otumaniony i nie wiedział, z kim rozmawia. W trakcie negocjacji wypuścił autostopowicza, a następnie wyrzucił ze swojego pokoju przyrodniego brata. Obaj zostali aresztowani, natomiast w pokoju pozostawał Jamie. Policja obawiała się, że może odebrać sobie życie, więc zaczęli go przekonywać, że jeżeli się podda, zostanie potraktowany z godnością. Po blisko czterech godzinach negocjacji mężczyzna w końcu się poddał.
W pokoju policja zabezpieczyła broń kaliber dwadzieścia dwa, z której zamordowano dwie osoby oraz dwadzieścia dziewięć tysięcy dolarów, które pozostały z napadu. W zaledwie dziewiętnaście dni sprawcy wydali trzydzieści sześć tysięcy dolarów na środki odurzające, alkohol, prostytutki i hotele. Podczas przesłuchania bracia zeznali, że motywem ich działania była chęć zdobycia gotówki na używki. Byli od nich uzależnieni, więc postanowili napaść na bank. Okazja była znakomita, bowiem nowa placówka miała wiele wad, takich jak brak sejfu i ochrona, o czym wszyscy dookoła wiedzieli. Potrzebowali tylko broni, którą pożyczyli od jednego z kolegów, oraz samochodu. I tu zaczyna się najbardziej bestialska strona tych sprawców. Najpierw pojechali do domu Eileen Scholz, która była ich koleżanką. Zapukali do drzwi, a dziewczyna, szykując się do wyjścia, wpuściła ich do środka. Wyjaśnili, że zepsuł im się samochód i potrzebują pięciu dolarów. Kobieta, niczego nie podejrzewając, wyjęła banknot z portfela. Wtedy McMahan oddał do niej strzały. Drugi brat zabrał portfel oraz kluczyki, zdobywając w ten sposób samochód, którego potrzebowali do napadu. Jednak potrzebowali też innego, aby uciec. Wtedy przypomnieli sobie, że Barbara, którą także znali, kupiła sobie nowego pick-upa. Pojechali więc do niej i pod tym samym pretekstem dostali się do mieszkania. Kobieta jadła właśnie śniadanie, gdy sprawcy pozbawili ją życia i ukradli drugi samochód. Następnie pojechali do banku, ukradli pieniądze, zamienili samochody, zabrali koleżanki i niepostrzeżenie wyjechali, omijając blokady. Prawnik obu braci wynegocjował ugodę z prokuratorem, w ramach której jego klienci przyznają się do wszystkiego, ale w zamian unikną kary śmierci. Na mocy tej ugody obaj otrzymali wyroki dożywotniego pozbawienia wolności bez prawa do warunkowego zwolnienia. W listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku McMahan po dwudziestu latach odsiadki odebrał sobie życie w celi w więzieniu w Colorado. Kaufman nadal przebywa w więzieniu federalnym w Kentucky. Tak kończy się historia dwóch braci, którzy w pogoni za używkami dokonali okrutnych czynów. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu i zapraszam na kolejny w najbliższy czwartek o godzinie dwudziestej. Życzę Wam udanego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.